Cześć. Witam Was w materiale innym niż dotychczas. Tematem dzisiejszych rozważań nie będzie jakiś głupi filmik znaleziony na głównej albo analiza czyjegoś YouTube'owego dorobku. Dzisiaj chciałbym powiedzieć o commentary samym w sobie. W gruncie rzeczy od dawna chciałem nagrać taki film, ale nie wiedziałem, w jakim formacie go zrobić. Nie wiedziałem, co uwzględnić w takim materiale. Patrząc na to, że ostatnio mam zbyt dużo czasu, to stwierdziłem, że uporządkuję wszystkie moje myśli i rozważania, które dzisiaj spróbuję przedstawić. Nie chcę, by ten film był płytkim streszczeniem historii commentary. Ja bym go bardziej potraktował jako pewną zabawę w ułożenie wszystkiego w całość. Zabawę w komentarologów. Niech ten materiał będzie takim, taką mapą myśli, w której to wyłonię najbardziej kluczowe zagadnienia związane z commentary. Bez zbędnego gadania, bo zagadnień jest dosyć sporo, zapraszam do oglądania. Zanim przejdziemy dalej, musimy sprecyzować, czym jest commentary. Myślałem, że z tą definicją będą jakieś większe problemy, ale od razu po wyszukiwaniu w internecie, czym jest commentary, znalazłem bardzo fajną, treściwą definicję. Wenet w słowniczku YouTube definiuje commentary następująco. Kanał lub twórca na YouTube, którego zadaniem jest komentowanie na przykład innych filmów, bieżącej sytuacji społecznej, politycznej czy kulturalnej. Niektóre commentary są mocno polityczne, inne skupiają się na plotkach i celebrytach, inne na dramach w internecie, a jeszcze inne są subiektywną opinią autora, często ujętą w śmiesznej formie. Uważam, że wszystko, co najważniejsze, zostało tutaj przedstawione. Commentary, jakie jest, każdy widzi. Filmiki z opinią na różne tematy, czy to internetowe, czy to społeczno-polityczne, kulturalne. Każdy z nas lubi komentować, oceniać, krytykować, więc nic dziwnego, że na YouTubie powstały kanały specjalizujące się w tym. W sumie to jest dosyć straszne. To, co mi się podoba w tej definicji, to to, że oddziela filmy commentary od reaction video. Niby taka durnota, a jednak kwestia nie do końca jasna. Słyszałem opinie, wedle których filmem commentary może być Naruciak albo Prostracja, którzy oglądają paradokumenty. Z czym się oczywiście nie zgadzam. Celem tych kanałów z założenia nie jest analiza dzieła, ani rozłożenie go na czynniki pierwsze. Na pierwszym planie mamy rozrywkę, która nie wiąże się z jakimiś merytorycznymi przemyśleniami. Nie, że mam coś przeciwko takiej formie rozrywki, po prostu to nie jest commentary i niektóre rzeczy trzeba doprecyzować. Skoro już mówię o podziałach, to można byłoby przejść do kolejnego punktu.
Sama definicja nie wystarczy i przydałoby się jeszcze bardziej zrozumieć commentary. Ten content do jednolitych nie należy i spokojnie można byłoby go podzielić na poszczególne nurty, które na przestrzeni lat pojawiały się w różnych odsłonach, więc ten format filmów podzieliłem na cztery gatunki, cztery kategorie. I zanim je przedstawię, to muszę powiedzieć o zasadach, których się trzymałem, robiąc ten podział. Gatunki są synkretyczne, to znaczy mogą się mieszać. Jeden filmik może mieć cechy kategorii X i Y. Wytypowałem tylko cztery gatunki, by pokazać, że prosty, uniwersalny podział całego commentary jest możliwy. Również nie uwzględniałem podziału na ramy czasowe, bo nie uważałem, że jest to potrzebne. Zacznijmy może klasykiem. Nie ma niczego bardziej klasycznego niż commentary z prostym let's playem w tle. Zawsze był, jest i będzie. Surfowanie z kosą w C S ie albo y, dzisiaj Minecraft Parku. Jest to chyba najprostsza odsłona commentary. Autor, by nie zanudzić widza na śmierć czarnym ekranem, wstawia gameplay w tle, który od razu dynamizuje materiał, a odbiorcom przyjemniej się tego słucha. Porównałbym tę kategorię nawet do takiego karalucha, który nieważne jaka będzie rzeczywistość, to i tak on się w niej odnajdzie. Oglądanie takich filmów jest jak trochę kupowanie gazetek Lego dla minifigurki. Taki filmik nie jest jakąś wybitną produkcją, zobaczysz go, dowiesz się, co autor ma do powiedzenia i zapomnisz o takim materiale.
Przedawkowałem heroinę.
Kupisz tego ludzika Lego, wyrzucisz gazetę, ludzik Lego będzie się kurzył na strychu. Kolejną kategorią, którą uważam za akurat kontrast wobec tamtej, jest commentary z konceptem. Pytacie, czym jest koncept w kontekście commentary. Akurat jest to zagadnienie, które stworzyłem specjalnie na potrzeby tego podziału, żeby sobie pomóc. Koncept to element audiowizualny filmiku, który ma zaciekawić widza, przyciągnąć jego uwagę. Jest to poniekąd taka wizytówka kanału, cecha charakterystyczna. Koncept jest na równi z częścią merytoryczną filmiku. Jest przygotowywany z taką samą dbałością. No i wróćmy na chwilę do filmików z let's playem w tle. Czy one posiadają koncept? Nie. Powiedziałbym, że autor tworzy taki filmik nawet po łebkach. Im jest po prostu obojętna forma, w jakiej oni to zrobią. Oni nie będą się troszczyć o jakieś dodatkowe elementy, tak? Jest opinia, jest gameplay, mamy wszystko. Na przykład takim konceptem u Gargamela może być jego montaż. U Wardęgi to jak się przebiera za druida, albo jak Piotrek Parking zakłada ten strój Spider-Man. Nie wiem, konceptem może być również animacja, przerywniki, jakieś wszystko, co wymaga świadomego procesu twórczego. Koncept wymaga od twórcy czegoś więcej. To nie jest tylko i wyłącznie czytanie yy, kartki obok mikrofonu. Wiąże się z tym pewien pomysł na film, pewna idea, forma do wykonania. Koncept sprawia, że film commentary nie jest tylko i wyłącznie jakimś materiałem krytycznym, ale i również samoistnym dziełem. Wypadałoby też coś powiedzieć o news commentary. To w sumie, jak sama nazwa wskazuje, News, wiadomości. Najważniejsze informacje do przekazania z elementem opinii prowadzącego. Chyba śmiało mogę powiedzieć, że jest to aktualnie dominujący styl. Cechą charakterystyczną news commentary jest profesjonalizm. Konopski i Gimper nagrywają w bardzo ładnie przygotowanych studiach. Przez tę całą otoczkę można zapomnieć, że jest to kanał na YouTubie. Przejdźmy może do kategorii, którą w ogóle nie wiedziałem, czy chcę uwzględniać. Z jednej strony kilka lat temu w ogóle tego nie nazwałbym commentary, ale aktualnie za pośrednictwem tego formatu dzieją się główne dramy. E, czym jest live reaction? W dużym skrócie są to streamy albo zapisy streamów, podczas których prowadzący wypowiada się na jakiś temat, krytykuje jakieś zjawisko, no robi commentary, tak? Nie wiem, co tu mogę w sumie jeszcze więcej powiedzieć. W ramach podsumowania to mogę powiedzieć, że jest to dosyć prosty, banalny podział. Chciałbym również poznać Waszą opinię. Jak Wy dzielicie commentary? Tu jest moja próba. Czy coś można byłoby dodać, czy coś zmienić, czy jakoś, nie wiem, jakąś inną wizję macie. Po to ten materiał powstał, żeby pobawić się w komenterologów.
Czuliście się kiedykolwiek mali? Bo ja tak, jestem dosyć niski. Jeżeli chodzi o klasyfikację komentarii, to mógłbym uznać jeszcze podział na wielkość i zasięg, na kanały undergroundowe i te mainstreamowe. Commentary jest uniwersum pełnym wielkich osobistości, wspaniałych dram i afer, ale wydaje mi się, że warto przyjrzeć się drugiej stronie medalu, podnieść głaz i przyjrzeć się tym wszystkim obrzydliwym robakom. Underground, mimo że mniejszy, to również miał i ma swoje wielkie afery, dramy, memy i szeryfów. W większości przypadków jest to nieudolne naśladowanie tego, co robią więksi twórcy, jeszcze bardziej infantylizując omawiane zagadnienia. Mówię to z własnego doświadczenia, gdyż ja sam jestem undergroundowym kanałem komentarii, Mieszko też był, jak i wiele innych, mniej znanych, czasami już zapomnianych kanałów. Z tym podziałem mam duży problem, gdyż nie da się wyznaczyć progu, gdzie się kończy underground, a zaczyna mainstream. Genezę tego podziału doszukiwałbym się w prostym my swoi, nieoglądani, ci tamci bardziej popularni. Więc broń Boże, nie traktowałbym tego jako sensowny wyznacznik. No bo jakby tak dłużej się zastanowić, to dla kogoś undergroundem mogę być ja, dla kogoś jeszcze innego Tyszko, a dla jeszcze kogoś innego, innego może być to Piotrek Parking. Jest to kwestia tylko i wyłącznie subiektywna. Nie jestem w stanie odpowiedzieć, czy ten podział jest w ogóle aktualny. Na stan obecny świadomość tego, jak działa YouTube, posiadają nawet i mniejsze kanały, a z tej wiedzy często korzystają, by puścić swoje opinie jak najdalej w eter. Ogólnie to zastąpiłbym pojęcie mylącego undergroundu na bardziej niedoprecyzowane limbo, będące drogą każdego z mniejszych kanałów do mainstreamu. Jest to nierówna walka z algorytmem albo z innymi kanałami o wyświetlenia, subskrypcje, zasięgi. Skoro tak łatwo wyjść z tego undergroundu, to może, to może stąd pójdę. Chyba każdy się, chyba każdy się ze mną zgodzi, że w internecie istnieje pewna hierarchia, w której to każdy ma swoją ugruntowaną pozycję. Z założenia to commentary zawsze będzie musiało być u góry, nad innymi, bo to w końcu kanały commentary roszczą sobie prawo do oceniania innych. To ci twórcy są władcami internetu. I szczerze mówiąc, nie uważacie, że jest to dosyć groteskowe? Z jednej strony mamy wielkich panów, którzy mogą sądzić, niszczyć komuś karierę albo i nawet życie, a z drugiej strony takim wielkim panem może być każdy z nas. Żeby stać się commentary, nie trzeba mieć żadnych papierów, licencji. Próg wejścia przy tym formacie jest taki sam jak przy innych. Oczywiście taki kanał będzie musiał zebrać pewien kredyt zaufania, żeby móc oceniać innych, no ale to, to też może być łatwe. Ja już dawno przekonałem się, że wystarczy po prostu nagrać film o jakimś nielubianym trendzie, powiedzieć najbardziej trywialną rzecz pokroju nie podoba mi się, jest głupi, a reszta jest już z górki. Nie mam problemu do tego, że kanały commentary są szeryfami internetu, bo ktoś w końcu musi nimi być. Cała Pandora Gate jest zasługą commentary. Natomiast nie możemy zapomnieć, że na każdego konopa przypada jeden leksiu. Tak jak mówiłem, nie ma żadnej instytucji, która miałaby przygotować twórcę do prowadzenia kanału commentary. Topowi twórcy commentary wyrobili swoją etykę zawodową i rzetelność na metodzie prób i błędów. I dopóki ten próg będzie tak nisko, to również i przyszłe kanały commentary będą mogły powtórzyć niektóre z tych błędów. Bycie twórcą commentary jest naprawdę bardzo odpowiedzialną rolą w internecie, a wielu z nich nawet nie zdaje sobie z tego sprawy. To jest tworzenie podziałów, tworzenie wojenek, kreowanie opinii wśród setek tysięcy ludzi.
Tarcza Archimedesa, artefakt, którego szukałem całe życie. A, mechanizm zdolny do szukania szczelin w czasie, umożliwiający podróż między dwoma punktami w historii. Dzięki temu poznamy prawdę o człowieku, świecie i o commentary.
Dzień dobry wam, tutaj wasz ukochany
<clears throat> Gdybym miał rozłożyć egzystencję commentary na osi czasu, to jedna z dat wyróżniałaby się spośród pozostałych. Postawiłbym nawet śmiałą tezę, że dwa tysiące dwudziesty jest pewną datą graniczną dla tego formatu. Ten rok był zalążkiem tego commentary, które dzisiaj znamy i nie wiem, czy kochamy. dwa tysiące dwudziesty, jak pewnie pamiętacie, był obfity w różne wydarzenia na świecie i w kraju, wobec których ciężko było przejść obojętnie. Pandemia dotknęła każdego z nas, a Polska żyła wyborami prezydenckimi, strajkiem kobiet i ogólnie polityką. Nic dziwnego, że ówczesne materiały przeszły z głupich internetowych dram na bardziej poważniejsze tory. YouTuberzy wykazywali się postawą obywatelską, angażując się w tematy społeczno-polityczne, bez których nie jestem w stanie wyobrazić obecnego YouTube'a. I ktoś mi może powiedzieć, że przed dwa tysiące dwudziestym też były omawiane kwestie bardziej poważniejsze. Film Gargamela o Karolku albo film Awięca o Kikim poruszały kwestie tolerancji. Wydaje mi się, że uwzględnienie tego tematu wynikało bardziej z chęci popularnej wtedy dramowej polemiki z drugim twórcą, starciami dwóch internetowych tytanów. Karolek i Kiki w tych materiałach byli bardziej katalizatorami przywołania wspomnianego wcześniej tematu tolerancji. dwa tysiące dwudziesty pokazał, że commentary może omawiać bardziej poważniejsze tematy oraz poniekąd na nie wpływać. Rok później widzieliśmy jedną z największych dram w Polsce. T V P próbowało zdyskredytować Awięca. Tak sobie teraz pomyślałem, że dwa tysiące dwudziesty był również zalążkiem kontentu newsowego, który obecnie jest kojarzony z formatem commentary. Wówczas ikoną regularnego omawiania tematów politycznych był Hop News, a pierwsze kroki w drodze do sławy stawiał Konopski.
Koniobójski podobno sprzedał kumpla za suby i lajki. Tak piszecie. Nie wiem, ale tak może być.
Witajcie, jestem Futrzakolog i dzisiaj komentarz! Czym jest zbawienie? A może przekleństwo? Chyba rozumiecie, kogo paroduję, tak? O czym będzie teraz Gargamel. Czy go lubimy, czy go nie lubimy, to na pewno możemy powiedzieć jedno. Pionier commentary. Zrewolucjonizował ten format swoim dynamicznym montażem, łączył merytoryczne podejście do tematu z humorem, mistrz wyczucia i charyzmy, a co najważniejsze, inspiracji. Spróbuj! Gdyby były jakieś szkoły tworzenia filmów, to bez wątpienia wywodziłbym się z jego szkoły. Przynajmniej tak wiele osób uważa. Gargamel jest tak wpływową figurą, że nawet i teraz mógłbym znaleźć pewne tropy, pewne poszlaki inspiracji nim w wielu filmach. Momentami ta inspiracja przeradzała się w maniakalną fascynację. Mówię tutaj o kopiowaniu charakterystycznych skeczy i zestawu zachowań, które biją Gargamelem na kilometr.
Znaczy to on bije. Ty mówisz kopia Gargamela, ja mówię Indigo Puff. To jest chyba najbardziej oczywisty przykład. W dwa tysiące dziewiętnastym Indigo Puff tworzył commentary, które do bólu przypominało te, które tworzył Gargamel. Ach, te gagi, te gesty. Uważam, że przypadek Indigo Puffa jest dosyć unikatowy. Mimo tego, że niektóre fragmenty zacierały o chamski plagiat, to i tak posiadał rzeszę odbiorców. Ba, nawet pojawił się u Awięca jako gość. Z drugiej strony, czy ja się dziwię? Gargamel w dwa tysiące dziewiętnastym wypuścił tylko dwa filmy, więc dla głodnych fanów Gargamela twórczość Indigo Puffa była po prostu atrakcyjna. Po dramie z Borbobem Indigo Ptyś zmienił wizerunek, tworząc swój własny styl. I tak teraz dochodzę do bardzo nieoczywistej konkluzji. Paradoksalnie kopiowanie stylu Gargamela pozwala na stworzenie odrębnego formatu. Cechą charakterystyczną jego stylu jest ciągłe naginanie granic montażu i ekspresji, przez co kopiujący jest zmuszony do ciągłego eksperymentowania nad formą. Ja tutaj nawet nie mówię o historii Indigo Puffa. Wielu moich znajomych zaczynało jako tandetna kopia Gargamela, w tym ja, by po jakimś czasie się rozwinąć. Tutaj trochę taki oczywisty punkcik, ale temu też trzeba poświęcić chwilę uwagi. Za każdym filmem commentary stoi jakiś cel. One zazwyczaj nie są nagrywane bez powodu. No ale pytanie brzmi, jak bardzo ten powód jest solidny? Chęć nagłośnienia szkodliwych zachowań. Są takie rzeczy, które my wszyscy kolektywnie możemy uznać za szkodliwe. Rzeczy, które trzeba zdusić w zarodku. Zazwyczaj są to różne odmiany ciągle pojawiające się w internecie patologii. Kanały commentary dobrze o tym wiedzą, jednakże trzeba to robić z głową, bo mimo dobrych chęci można taki problem wypromować. Z taką sytuacją mieliśmy do czynienia ostatnio. Konopski tylko i wyłącznie swoim materiałem zaszkodził sprawie. To nie jest ta rzeczywistość, w której nagrywasz filmik i i problem się od razu rozwiązuje. Szczególnie uważać trzeba, będąc obrońcą moralności. Wyobraźmy sobie taką sytuację. Ktoś nagrywa filmik na twórcę X za to, że tworzy nieodpowiednie dla dzieci treści, wstawia linki do O F A oraz nie oznacza swoich materiałów jako przeznaczonych dla dorosłych. Krytykujący zarzuca twórcy X, jak to on y, demoralizuje dzieci. Tymczasem, gdy ten sam krytykujący w swoich innych materiałach stosuje wulgaryzmy, promuje alkohol, a na domiar złego również nie oznacza odpowiednio swoich materiałów. Każdy trzynastolatek może obejrzeć jego materiał na YouTubie. W takim przypadku krytykujący w ogóle nie powinien powoływać się na demoralizację, gdyż On sam jest częścią tego problemu. Commentary nie powinno polegać na rzucaniu pustych słów na wiatr. Wypowiedzi powinny się wiązać z odpowiedzialnością, czynami, światopoglądem, wyrzeczeniami. To po tych wszystkich czynnikach widz stwierdzi, czy jesteś osobą odpowiedzialną do efektywnego poruszania takich tematów, osobą potrafiącą udźwignąć ciężar odpowiedzialności, <laughs> czy też uznać ciebie za zwykłego hipokrytę. Hipokrytę. Bardzo ładne słowo, nie, nie sądzicie? Zapiszę je sobie w moim y, słowniczku. Na przestrzeni lat, oglądając różne materiały komentarii, spotkałem się z naprawdę wachlarzem wyrazów, wyrazów kluczowych, które zapisałem tutaj. I nie, nie mam na myśli słów związanych stricte z żargonem komentarii, takich jak, nie wiem, drama. Mówię tutaj o słowach, które są znane praktycznie każdemu, natomiast w komentarii forsowane do granic możliwości. Ten wspomniany wcześniej hipokryta stał się wręcz motywem przewodnim wielu materiałów.
No ale dobra, może na świecie jest po prostu zbyt dużo hipokrytów. Tak samo jak upadków, które wiążą się z tragicznymi tragediami spowodowanymi przez odklejenie.
Te wyrazy są stosowane tak często, że tracą już swój pierwotny wydźwięk, a ja momentami nie mogę traktować tego na serio. Jedynym słowem, do którego nic nie mam, jest słowo merytoryka. Bo jaki mam mieć problem do słowa, którego nie ma? W sensie nie istnieje.
Ma.
Na tą merytorykę.
Poziom merytoryki na pewno ten sam.
Merytoryki.
Ja już tego nie mogę słuchać!
Każdy z nas może palnąć jakąś głupotę językową, ale przyznajcie, jest to dosyć przerażające, że nieistniejące słowo wbiło się nam aż tak w naszą podświadomość, zwłaszcza wśród osób, którym powinno zależeć na poprawnym przekazie swoich myśli. Więc pojedyncze hasełka nie są tylko i wyłącznie jakimiś narzuconymi głupotkami, ale mogą też być poważnymi błędami, które będą powielane przez następne pokolenia.
To był dosyć długi film. Przedstawiłem wszystko, co uważam za warte uwagi, chociaż tematów jest na pewno więcej i każdy mógłby, i każdy mógłby coś dopowiedzieć. Podsumowując, nie uważacie, że komentarz jest piękne? Przecież to jest spuścizna filozofii. Dzisiaj każdy debil bez wykształcenia, z telefonem i programem do montowania może stać się wielkim myślicielem, a my chcemy ich słuchać. Ja się z wami żegnam, idę spać, bo jestem zmęczony.